Dzień dobry i wesołego nowego roku. Ja wiem, że wszyscy teraz myślą o nowe diety i chcą być chudy i, i skrabny, czyli dzisiaj robimy ciasto marchewkowe, żeby było trochę zdrowe, nie? Tu mamy y, trzy dziesiąte, y, to składniki oczywiście, już zaczynamy. Y, y, mąka normalna, pszenne, cztery jajka, cukru to było trzysta pięćdziesiąt gram, jakieś orzechy, dzisiaj mam laskowe, bo bardzo lubię, ale możesz mieć inne jak chcesz, jak wolisz. A jak masz alergię, to oczywiście likwidujemy jajka. Trochę sól, cynamon mój ulubiony, który zaraz skończę, muszę kupić nowy i proszek do pieczenia. I zaraz zaczynamy robić kogiel-mogiel. No właśnie, ja dałam znowu. Zawsze to jest, no to chyba jest tradycja. Jak święta. Idziemy raz, dwa, trzy. O. I jajka numer trzy i cztery. Trzymajcie uszy, bo zaczynam robić kogiel-mogiel. No właśnie teraz pan kamera mówi do mnie, a Vilduś, może ktoś nie wie, co to jest kogiel-mogiel, a kogiel-mogiel to jest jajka i, i cukier pomiksowane razem, żeby było taki pufowaty. O. No i teraz będziemy pracować z przyjacielem, który nienawidzę. A wiecie dlaczego ja nienawidzę to? Bo jak ja byłam mała i miałam urodziny i myślałam, że dostaję um, sprzęt do, do takiej C D player, nie? I tam nie było C D player, tylko króliczki dwie. I ja się tak cieszyłam, byłam bardzo szczęśliwym dzieckiem. Tylko do tego dnia, jak mój ten jeden królik, chodzę i miał zęby takie, jak słoń. I drugiej strony tak, zamknięty buzia. I musieliśmy wyrwać te zęby u lekarza. A potem codziennie dwa razy musiałam robić tak, o. Tarczować marchewki. Jezus, umarłam z nudu, to było straszne. Biedny królik, no, ale... No, dlatego to nie lubię. Jeszcze druga historia mam o marchewki i to jest w szkole baletowej, moja koleżanka najlepsza. To wtedy było czasy, gdzie, gdzie cała szkoła chodzili na różne dziwne diety, bo wiecie, tancerki, nie? No i ona myślała sobie, że ona będzie jadła tylko marchewki. I słuchaj, ona miała całą dłoń pomarańczowej i pod stopy wyglądała jak jakiś tam pomarańczowy smerf, no. Bardzo śmieszne. Teraz już nie je tyle marchewki, także i jest dalej moja najlepsza przyjaciółka. <laughs> Dobra. A! O, szybko, turbo, turbo marchew. Może po prostu spróbujemy podwójny. Czy ktoś nie wymyślał jakiś nowy system na to? Naprawdę, bo to, to się nie da. Jest tak nudno.
Możemy robić przerwę na przykład, bo to jest chyba też nawet nie fajne oglądać takie coś, bo to, to się nie da. Nudno robić, nudno oglądać. O Jezus. Zobaczymy, ile tu mamy. <gasps> O! Całe, całe wyspa marchewek. To chyba wystarczy. Tak mi się wydaje, bo jak nie, to będzie marchewkowa ciasta. A nie ciasta marchewkowa. No. No i właśnie wsypałam mąkę do środka jaja i idziemy dalej. Z cynamonem. Cała łyżka. Kurczę, jak ja lubię to. Mm. Ten. Jeszcze mamy trochę cukier wanilowy. Ja biorę o tyle. Wystarczy, żeby nie było za słodko jeszcze, nie? Na nasza dieta. Hm. Jedna łyżka proszek do pieczenia. No i trochę sól. I to wtedy może ta sama łyżka, co to nie szkodzi. Nie umywamy z tego. Co jeszcze miałam wysypać do środka? Marchewki. Idziemy. O, i będzie ładnie, zdrowie. I miksujemy trochę. No i muszę tu powiedzieć, nie bój się tej marchewki, bo marchewki po pierwsze są bardzo zdrowie i nie czuję, że to jest marchewka. Ja kiedyś to robiłam dla pan kamery, który nie lubi marchewek, nie? Mówił, Vilduś, nienawidzę marchewki, to jest straszna rzecz. I zrobiłam tego ciasta, nie powiedziałam, że to jest marchewka i on, no a co to jest? No i właśnie, ciasta marchewkowe. Czyli on już lubi marchewek. Jest już pomiksowany. O. I teraz będziemy sabić orzechy. No i teraz będziemy sabić orzechy, które lubią się turlać. No to trochę tak, wiecie, irytujące, ale chyba damy radę. Taki orzechowy taniec. Może to wtedy, to, to od tego jest ten dziadek do orzechów. Ty, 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 ty. Nie. <laughs> Di, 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 di. Di, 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 di. Ta, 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 ta. To akurat jest ten walca kwiatów, czyli nie walca orzechy. Hmm. No, orzechy już są w środku i zaczynamy grand finał. Tada. Aha, i uwaga na palce. Nie chcę kogiel, mogiel, ale paluszki. Yy. Fu, to powinno być taki horror, jakiś tam film zrobiony. Kogiel, mogiel. No, cicho, Vilduś.
Dobra, okej. I zaraz będziemy to piekłać w piekło <laughs> moim. E, czterdzieści pięć minut, może czterdzieści, nie? A potem na końcu zrobimy krem na góry z serem. Bardzo dobre. Powodzenia. No i teraz wracałam właśnie z spektaklem. Miałam dzisiaj grisy. Bardzo fajnie wyszło i y, tu jest nasze ciasto. I ja nie mogę się doczekać, żeby jeść. Ale najpierw musimy robić y, glazura, nie wiem jak ten krem. I to jest tak, y, trzy pudełka, taki ser y, natur naturalny, neutralny, co to jest? Naturalny, o, bez żaden smak. I do tego trzysta gram y, cukier puder. No i do tego ciasta można jeszcze dodać pięćdziesiąt gram masła, jak chcesz, bo ja dzisiaj nie robiłam to, bo ja robiłam takiej zdrowszej wersji, nie? Żeby było na nasze diety w nowym roku. Tak, i już. <laughs> Właśnie teraz będziemy miksować y, ten ser razem z cukrem pudrem. Aż jest gładka tak. O. O, to jest najlepsze, naprawdę. I trochę białko jest, nie? Zdrowo. Bardzo... O, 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 o. Ja nie mogę się doczekać. Jestem taka głodna, że będę jadł cało chyba. No trochę pan kamera dostaje jako nagrodę za filmowanie, ale... O! Jeszcze można na boczki. I to dla mnie. Smacznego. <laughs>